Czekajcie. Siema, widzowie. E, dzisiaj wam chcę pokazać, że jest mapa naprawdę, no ja nie kłamię. No jak widzicie, jak oglądaliście tamten odcinek, to chyba widzieliście, że właśnie była mapa. Gdzie to tam no. No widzieliście, że jest, ta, no, że miałem jakieś złote bronie, ale pomyśleliście sobie, że ja mogłem to ze zrzutu. Ale to, to nie jest tak, jak myślicie. Jak widzicie, teraz tu jest mapa. No i jest to o tutaj skarb. Kopiemy. No i pokażę wam, co z tego wylatuje. No, jest. Nie możemy tego walnąć. No bo jak widzicie, to walimy taką. Eee, przeszukaj. Co tu będzie? Uuu, nawet? Uff, dobra, widzowie. Widzowie, żeby wygrać set, to trzeba szukać właśnie tej skrzyni i mapy. To dostajecie darmowe bronie. Dobra. Ja z wami pogram teraz. Widzimy się, jak już będę dalej. Więc czekajcie. O gości. Słuchajcie, tutaj ja, ja mam strzelaninę. E, gościu. Ja, ale mnie pokonał, ty. Dobra, jak kończę ten odcinek, więc widzimy się już jutro o godzinie dwunastej. Nara.